Dobra, drugi odcinek, jedziemy dalej z Wolfem. Tak wam powiem, że nie wiem, po jaką cholerę nagrywałem to jeszcze w Audacity ostatnio, jak Fraps wszystko nagrał. Dobra, mogę sobie iść do czarnego rynku. Chyba, o co chodzi. Nie mam w ogóle pojęcia, o co chodzi, ale dobra, idziemy. Kliknij, przeciągnij kursor myszy, aby przewinąć mapę, no to wiadomo. No to idziemy co tam. <clears throat> Jak się chowa mapę, to to już w ogóle teraz jest. To jest już zagadka. Wybierz punkt, o co chodzi w ogóle. Kliknij D, aby wyświetlić zakładkę celów. Odwiedź czarny rynek, stacja kolejowa. Dobra, dobra. Może być. Dobra, wszystko ja wiem, już wszystko wiem. Tylko wyjście mi stąd jakoś. Wywiad, ulepszenia. MP40, a tłumik jakiś tam, dobra. Nie obchodzi mnie to już w ogóle. A teraz mi zależy tylko na jednym. Wyjść stąd jakoś na escape'ie się nie da. No niech to szlak trafi, jasne. Ja pieprzę. O, jest escape, wróć do gry. Dobra. Czy do pobliskiej czarnorynkowej kryjówki, no to idziemy sobie kupić jakieś nowe dodatki do broni. Jestem ciekaw, jak się tu znalazłem w ogóle. Aha. Jakiś dziadek mnie prowadzi. Do tymi drzwiami. Idziemy. Czekajcie. No teraz tak dziwnie trochę. Czy ja idę poniżej? No nie ogarniam tej gry na razie jeszcze. Tu. O, jest. W jakichś piwnicach. No. Nie wiem, o co chodzi, nara. Czy bym chciał coś nabyć? No, czemu nie? Możemy coś kupić. Żebym jeszcze wiedział, jak się coś kupuje tutaj. O, jest, coś tu jest, czekaj. Tłumik. Może być tłumik. No. Tak. Dzynk, dzynk. Kupiliśmy. Co tu jeszcze mam? Też sobie tłumik mogę mieć, albo ulepszony gwint co wezmę. Tak, pięknie. Dzynk, dzynk. Wracamy sobie do gry. I se idziemy. A, tu się niewygodnie gra w ogóle. Dobra. Co oni tu mają jeszcze? Jakieś dokumenty, Boże.
Jestem sławny prawdopodobnie. Dobra, no idziemy na misję. Dobra. Idziemy sobie tu po drabinie. Wychodzimy. Mamy se z tłumikiem, pięknie. Jakaś Karolina na mnie czeka, sobie teraz będzie misja. Chyba, nie wiadomo. Hitler na ścianie, jojo. Dobra, gdzie jesteś? No i ja cały czas... No co ty robisz? No idę za tobą, debilu. <clears throat> Dobra. Idziemy, no. Gdzie to jest? Tu? Karolina? Gdzie? Bo ja nie mam pojęcia, gdzie wejść. To jest. Nie wiem, o co chodzi. Teraz. Gdzie jest mapa? Cio teraz. Aha. No to jest w tym budynku. Gdzieś tu. Gdzieś tu jest Karolina. Czy coś takiego w tym coś stylu. No, dawać. Nie, no źle poszłem znowu. Szlak jasny. Źle idę. Niedobrze, panowie. Teraz to idę dobrze chyba. No bo nie idę dobrze. Niedobrze chyba idę, źle idę. No niemożliwe rzeczy, albo dobrze jednak. Mordę jeża. Granaty. Złoto, no a jak tak dalej pójdzie, ten odcinek będzie nudny jak cholera jasna, naprawdę. Właściwie określenie cholera jasna nie pasuje to w ogóle, ale... Taki z olejem bardziej pasuje. Teraz mnie tylko dziwi, gdzie ja mam iść, bo ja nie mam pojęcia, naprawdę. Nie, no jednak wolę liniówki. Jednak wolę liniówki, bo jak sam mam coś robić, to jest tragedia. <clears throat> W ogóle to jest teraz pytanie, czy Karolina to jest koleś, czy to jest, znaczy, no, baba, czy to jest...
Przywódczyni. Dobra, szukamy kobiety. O! A to nie jest chyba kobieta. <clears throat> No w końcu, no Boże, jedyny. Dobra, jest jakaś Karolina, Eric Angel. I dawać mi tutaj misję. No, misja tutaj, proszę. Dowodzi kręgiem z krzyżowej. Mnie to nie obchodzi, co wy ode mnie chcecie w ogóle. Tylko ja mam cel prosty, dajcie mi tu misję, żeby tak zabić Niemców paru, wziąć jakieś dokumenty, przynieść wam, to fajnie, wszyscy będą się cieszyli. Dobra, ale mnie to w ogóle nie obchodzi, naprawdę. Leci nam czas. No, szlag jasny by to trafił wszystko. Gdzieś to przewincie, bo naprawdę to jest śmieszne. Cicho, jest punkt kontrolny w końcu. Tap. A co to ma być to w ogóle? O co chodzi teraz? Bo ja też nie wiem w ogóle, co ja mam zrobić. Cel osiągnięty. Spotkaj się z kierowcą. No nie, no co tak mu takie jajca będą się działy, to mnie szlag trafi. O Boże, gdzie tam iść? Jednak wolę liniowego Wolfensteina, ja nie, bo to jest... To nie jest zły Wolfenstein, ale... Mimo wszystko. Teraz trzeba wyjść z tego domu, to to nie będzie łatwe na pewno. Przynajmniej to dla mnie to będzie strasznie trudna sprawa teraz. Cholera. Jak stąd wyjść? No, udało się. To sobie idę. No nie, znowu z tym frajerem trzeba iść, no niech toż. Nie, BJ powinien sam działać, tak zawsze było, a nie z jakimś frajerem, który, nie wiem, ma lateks na sobie i jest fajny. Zbliża się patrol, cicho, no. Mhm. Wiem, że wszyscy już śpią teraz, ale to nic. O, co tu się dzieje? Tutaj się coś wydobywa z tych drzwi. No idziemy. Mówię, że jest patrol, ale dobra, się odwidziało. Pięknie. Nice shot. Kurde, mać, no myślałem, że to już będzie koniec Niemców. Mordy, z czego oni tam nawalają?
No ja rozumiem, że Niemcy się będą tutaj odradzali cały czas. Znaczy, jak już będę wracał tutaj z tej misji, to oni znowu się pojawią na pewno. To jest właśnie piękna gra liniowa. Czy nie liniowa. Właśnie to jest to. Masz tu śmieciu. Nice shot, yes. Ale ten koleś ma tutaj pojazd, śmieje. On się cieszy, jak ja strzelam do nich. Nice shot. I teraz tego, aha, no teraz... Nie wiem, może źle zrobiłem w ogóle, że strzelałem w tamtego Niemca. Tak byśmy przeszli po cichu, o Jezu. Niedobrze. Strzelaj tu mu. Tak jest. Ja się, nie no, według mnie to tak trochę głupio, jak tak ma być, że idę na każdą misję i przechodzę przez takie jajca, to naprawdę, nie, to nie dla mnie jest. Ale, o Boże. O je, ale teraz był headshot. Dawać mi tu mapę. Gdzie ja mam iść? Na ulicę mam iść. Dobra, z wszystkich kicham, idę Rambo. Idę sobie na Rambo. I teraz, panowie, doszłem. Zakradnij się na nią. Powiedz mi jak teraz. Podróż do wykopalisk jadę sobie teraz. No, tak, filmik mnie w ogóle nie obchodzi, to gówno obchodzi, co tam się dzieje. Dobra, i dojechaliśmy sobie. Lewy kontrola tak wręcz. O! To jest bardzo pomocne, trzeba przyznać. Ale misja taka po cichu. No i dupa, koniec misji po cichu. No ja pieprzę. No właśnie za to kocham takie gry. Jezu. Normalnie jak w Indiana Jonesie. Taka jazda. Dobra, nie no, jak chcieli fajerwerki, to mają. Nie ma co. Rozwalamy wszystko, co się da. Dawać mi te bronie wszystkie. Granaciki. Gdzie teraz? Tu trzeba iść teraz, panowie. O w mordę. No piękny granat, tak, super. I tak im go rzucę, i tak. O Boże.
Pięknie, tak nikt nie umie grać jak ja. No, koniec. No jak nie? No weź, tu bez jaskini, tu się dzieje, jakieś rzeczy się dzieją. Wchodzę sobie do jakiejś, co to jest? Wchodzę sobie do jakiegoś budyneczku małego katakumbów. Biorę sobie tu liścik. Odczytywanie materiałów. Już go mam w mózgu i koniec teraz. Dobra, idziemy sobie dalej. O, cicho, tu jest różowa taczka. Tu też tu pieprzy po japońsku. Mordę jeża, co oni tu robią? Koleś tutaj disco polo tańczy chyba. Nie, no ja proponuję rzucić granata, bo tu nic nie zrobię. O mordę, co to koleś jest? Co on robi? Zapieprza z jakiegoś amuletu. No nawalaj mu, kurde, co on ma? Mordę jeża, niedobrze. Naprawdę nie jest dobrze w tej chwili. No wrywaj mu w ryja, to... No koniec, nie żyje. Dziadek sobie pod koniec życia jeszcze zrobił pięknie. Fighter. Co to jest?